Przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami. Przesyłanie plików pomiędzy telefonami za pomocą Bluetooth. Aby przesyłać pliki między telefonami za pomocą Bluetooth, musisz mieć włączony protokół Bluetooth w obu telefonach. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Włączanie protokołu Bluetooth. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się na górze ekranu głównego. Dotknij i przytrzymaj ikonę Bluetooth. Zaznacz opcję widoczności dla innych urządzeń. Wybierz Skanuj, aby wyszukać dostępne urządzenia Bluetooth. Pamiętaj, że urządzenie Bluetooth, z którym chcesz nawiązać połączenie, musi być włączone i ustawione w trybie Widoczny dla innych urządzeń. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione i pokazane na liście. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Dotknij OK, aby nawiązać połączenie i zaakceptuj w drugim telefonie. Połączenie Bluetooth z drugim telefonem zostało nawiązane. Wybierz plik, który chcesz przesłać do drugiego telefonu, np. zdjęcie. Kliknij przycisk Home. Dotknij ikonę Aplikacje, a następnie wybierz Galeria. Wybierz album, z którego chcesz przesłać zdjęcie. Dotknij zdjęcie, które chcesz udostępnić. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij OK. Dotknij ekranu i wybierz ikonę Udostępnij, a następnie z listy wybierz Bluetooth. Dotknij nazwę urządzenia, do którego chcesz przesłać plik i zaakceptuj w drugim telefonie połączenie. Plik został przesłany do drugiego telefonu. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.